Beauty Box to profesjonalne, autorskie kosmetyki Kliniki La Perla stworzone przez specjalistów. I drogie panie, chciałabym Wam serdecznie polecić ten oto piękny, złoty Miracle Cell. Jest tu nano złoto, nano platyna. Drogie panie, <laughs> to jest kosmos. On jest odżywczy, on jest bogaty, a jednocześnie bardzo lekki. Używamy do tego wody. Po umyciu rano buzi tej wody po prostu nie wypuszczamy z rąk. Bazą i kremu, i wody są nanocząsteczki. Ja to powtarzam jak mantrę, bo same się przekonacie, że tylko dzięki właśnie tym mikrocząsteczkom najlepsze składniki przenikają do naszej skóry. Więc wodę używamy rano, przed kremem, po kremie, a zresztą wrzucamy ją do torebki <laughs> i mamy ją cały dzień. Odżywia, regeneruje, napina, rozświetla. No jest genialna, dobra, psiknę się, patrzcie. No i co? <laughs> Musicie po prostu ją mieć. Razem to jest po prostu idealny duet. A tu mamy serum. Liftingujące serum do twarzy z nano złotem. Luksus, kochane. Trzeba sobie na to pozwolić. A co? <laughs> No to kochane, polecam. Do zobaczenia w La Perli.